O!
Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności.
O!
Siemanko widzowie, lecimy w gala fame 27. Kryształ tutaj, dieta Adama Małysza, bułka z bananem przed walką.
Ej, wygrywamy, dzięki!
Doktor Uśmiech, trzeci dzień na czczo, ponieważ głodny jest zawsze wkurwiony i przeciwnik nie ma żadnych szans. Głodzimy go specjalnie przed walką, żeby pokazał swój wilczy apetyt dopiero w oktagonie. Zostaw banana, Kryształ, zostaw jego banana! Ale nie dawaj mu z ręki, bo on może ci palec odgryźć. Jak chcesz mu dać kawałek, to mu rzuć na ziemię i on tam opierdoli zaraz. Masz banana.
Dobra, Krzysiu, jesteś na wizji.
Pozdrawiam wszystkich fanów doktora Uśmiecha.
Dobra, możemy iść czy nie? Idziemy? Nie palę, mamo! Srać mi się chce. Ty, a w ogóle co tutaj się dzieje, że tyle ludzi jest? Jaki mecz dzisiaj grają? Kurwa, nikt nic nie wie, nikt nic nie wie, weź, słuchaj.
Nikt nic nie wie, człowieku, nikt nic nie wie, nie?
Kozak w necie.
Nikt nic nie wie, kurwa, to po co tu przyjeżdżają? A to w kosze czy w siatkę będą grali w końcu? Ale dziwne, bo autokarów nie widać w ogóle przyjezdnych tych drużyn. Coś tu jest nie halo. Lewandowski w kosza dzisiaj gra.
O, słuchaj,
Ej, zobacz ile... Ej, no mówiłem, że jest mecz. Kolega ma jakiś klub piłkarski na sobie. Nie wiem, o co tutaj chodzi.
nie wiem, jedni mówią, że siatkówka, drudzy, że koszykówka. Gdzie jest początek tego wszystkiego?
Rozwiążmy to pytanie, czy tu jest koszykówka, czy siatkówka gra dzisiaj?
I którędy jest wejście?
I którędy mam wejść?
O, oni chętnie pomogą.
O, chętnie pomogę, mordo. Dzisiaj koszykówka czy siatkówka jest tutaj?
Dzisiaj piłka nożna, futsal.
Ja, ej, dobrze trafiliśmy, bardzo dobrze trafiliśmy.
Kurwa, raz w życiu chociaż.
Kurwa, 5 godzin jechałem nie na darmo. My chyba tu wchodzimy.
Jakiś problem ponoć z aparatem możemy nie wejść. I jak będziemy kręcić vloga? Norbert, co zrobimy bez sprzętu?
Wrzucamy się na kamerę z fejmu, na jedną chociaż.
Może? Dobra, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Bo tutaj by normalnie vloga nam zabiło, nie?
Bez kitu.
Wyszlibyśmy z niczym.
By vloga nie było. Zobacz, jakie fajne, chłopie.
Kurde, klasunia.
No.
Dzięki, kurde, widzowie, esa.
Ja. Zarobiście, ej. Co robimy, gdzie idziemy? Wspólne siku proponuję. Wywiad przy pisuarze to będzie dobre. Kogo bierzemy na wywiad?
Chuj tam jeden, dawaj tego ziomka.
Co?
Co pijemy?
Tak.
Kofeinę, dzisiaj trzeci monster, tak.
<laughs> Dobra, jesteśmy we właściwym miejscu.
Doszliśmy do źródełka. Mamy to, transmisja, transakcja udana. Mamy to.
Zagali!
Ale mi się pić chciało, ojeju. Nie ma nikogo, kurwa, tutaj ciekawego. Same jakieś... <laughs> Sami jacyś... Pojebej. El pojebo, chuj ci w dupę.
<laughs> No, ja myślę, że po drugim piwku to się dopiero vlog zacznie.
Chuj ci w dupę. Nie wycinaj, kurwa, tego. Jest, jest, jest.
Dobra, musiałem sobie mikrofonik też włączyć.
Ja myślę, że panu piwo zajebałeś.
<laughs>
Tak wiesz, idziesz do stolika, no fajnie, fajnie, bajerka, a nagle z piwem.
A tutaj co, ja co tylko włączę mikrofon?
<laughs> A nagle z piwem, kurwa, wychodzisz, nie?
<laughs> I zwinął browara, nie?
Tutaj MTS, jedyne słuszne logo.
Na kogo czekam? Na Adamka.
Na Adamka? Na plus czy na minus będzie?
Na plus, mi się wydaje, że skończy go. W dół, będzie polował w dół.
Mówisz? Adamek z pasem?
Tak mi się wydaje.
Ja jestem takiego samego zdania.
Będzie polował w dół i go już strzeli w końcu, mi się wydaje.
I bardzo dobrze. Polska górą, trzymaj się. Czyli kolega tak samo jak ja powiedział. Adamek, Polska górą.
To jest.
Mordeczko, chodź, chodź.
Co jest?
Na kogo czekasz najbardziej walkę?
A chuj wie, nie wiem, kto tu walczy w ogóle.
Ja myślałem, że tu w ogóle siatkówkę grają.
Aha, kurwa, ja tu na baseballa przyjechałem.
Tu się ich nie pytam, na kogo czekają walkę, bo czekają na piwo. To nie ma sensu. Nie, co, idziemy tam do końca, zobaczymy. Może ktoś się napotoczy. Ciężkie krzesło? To jest praca, widzicie? To jest praca.
Ja cię zatrudniam w redakcji, mordo.
Ciężka praca, ciężka praca popłaca. Ten pas będzie tutaj. Co tam się dzieje, wariacie? Tam się stanęło się!
<laughs>
Piorun pie, pie, pie.
Trzepnął piorun, gacie rozerwało.
Na dół bym chciał zejść. Mamy studio, wariaty, mamy studio. Zobaczcie to! Mamy Team Lexi! O, bardzo dobrze widać, bardzo dobrze widać. Ale zobaczcie, jaka to jest hala spora, naprawdę. Tu, kurwa, by mogli zrobić i fejma, i baseball, i koszykówkę, i na każdego, kto by chciał, tak naprawdę.
Dokładnie, tak jak było ważenie przed Prime 12, a obok za zasłoną było You Can Dance albo coś.
You can dance, you can dance był, tak.
You Can Dance wtedy było. Znamy tu kogoś?
Zaraz kogoś poznamy. <laughs>
Zaraz kogoś poznamy, dokładnie. Szarego zbiórka i kolejny od.
Prezes Fejmu powiedział, że ma policzyć ludzi. Zobacz to, zobacz to!
Kurwa, takie wrzaski, myślałem, że kogoś napierdalają.
Zobacz to! Gdzie to jest? Ej! Na co to?
Na co to? Na vloga!
Ja bym widział go u dzików, kurwa, na ławeczce.
Kurwa, proste, nie? To tak, bam, bam!
By poszedł na pewno.
Poszło wyzwanie. Ekipa WK Dzik.
Ekipa WK!
Patrz! Dzik!
Owca! Owca!
No, a on tak
To nie jest przypadek, chłopaki. To prowadź.
Krzysiu! Cześć, Matko, jak tam?
Dobrze, No, bardzo dobrze.
Jak tam przygotowania? Znowu rana?
Muszę uciekać, przepraszam.
Dobra, wyskoczyła się siemano. A ja bym się nauczył tutaj twerkować, stary. Bym tu zatwerkował. A nie umiem. Kurwa.
Dawaj, coś dla widzów tutaj.
Fasa, fata, pa. <laughs> Dobre w chuj. Tam zejdziemy. Nie, tam gdzieś.
Jak tam panowie po pierwszej walce?
No coś tu o tej pralce gada cały czas mi nad uchem, nieważne, ale tak jak mówiłem, pierwsza walka na mój koszt. <laughs> Bojan wygrywa. Pozdrawiam serdecznie.
Jak tam Abdul po drugiej walce?
Tak, kupimy te pomidory i dojdziemy do hotelu, spokojnie. Dobrze, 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 czekamy na browara. I pół godziny czekamy, spokojnie, spokojnie. Ej, mordeczka chce wywiad. Chodź, chodź, chodź. Który?
Otwarta transmisja.
Chodź. Pa, schował się, schował się, schował się.
Uwaga, uwaga, piwo idzie, piwo idzie.
Jaki wywiad?
Najbardziej oczekiwana walka.
Szachta, bo z Torunia jestem.
O kurwa, jest z Bydgoszczy. Jest taka piosenka, nie wiem czy słyszałeś, Glaba emblemat, pierdolimy podziały, z Bydgoszczy Torunia, całą Polskę pozdrawiamy. Jest taka piosenka, sobie wysłuchaj. Jest nagrywana w Bydgoszczy i w Toruniu. Co jest najśmieszniejsze, nie? Tak. Ale zobacz to, z Torunia specjalnie dla Szachty przyjechał. Ja pierdolę, ja bym nie przyjechał dla niego specjalnie. Ale chuj, dobra, niech mu będzie, ja. Ej, może jakiegoś pętka zajaramy, co?
A my się znamy, co papierocha się widzimy.
Jednego odpalamy i jedziemy. Ej, dobra, tam się nie pchaj, bo nie wyjdziemy, kolego.
Zaraz to...
Smacznego! Dobre zapiekanki?
Dobre, może być.
No. Kurwa, może być. Może być, widzowie.
Może być.
Dobra, na czosy?
Jeszcze nie, zaraz spróbujemy, kurwa, ale...
A, kolega spróbuje na wizji to zrób. Proszę cię, proszę cię.
Oficjalny test na Ciosa na gali fame 27.
Sprawdzamy.
Jej, dobre są, no.
Od 1 do 10.
Ósemeczka będzie.
Ósemeczka, ósemeczka będzie.
Mocno widzowie, dzięki.
Ej, elegancko. A cena co do jakości?
Nie wiem, nie patrzyłem na cenę.
Bogaty.
Tak się żyje widzowie, tak się żyje.
<laughs> Oczywiście, że tak.
Kupujemy co chcemy, nie patrzymy na cenę.
Siemano, miłego.
Dzięki, pozdrawiamy.
Mi się bardzo podoba te mecz siatkówki, nie?
Nie, dobry jest ten. Dawaj, zobaczymy drugiego seta.
Dobra, drugi set, drugi set.
Nie wiem, jak się na płytę schodziło?
Chodź, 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 ja wam pokażę.
Elegancko, walimy kurwa, my melanżyk, wczoraj miałem urodziny.
No to najlepszego dla ziomeczka, kto miał urodziny? A, to najlepszego, najlepszego. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.
Ta walka jest ciekawa?
Co tu się dzieje, widzowie? Miało być K1, mamy MMA. Za nami pojedynek Bartosz Szachta, Kamil Minda. Jak oceniacie, panowie, to starcie?
Powiem tak, ja bym chciał zobaczyć powtórkę, ale w MMA, nie? Chuj, że to jest tam paręnaście kilo, 20 albo więcej nawet różnicy, ale ja bym chciał zobaczyć to w MMA, nie? I kurczę, no nie podobała mi się ta walka, naprawdę. Mogę mieć jeszcze na jedno piwo, a to chuj. <laughs> Kolega Abdul?
Abdul, co powiesz na temat tej walki? Rozumiem, czyli ty z kolei zobaczyłbyś tą walkę w boksie.
Kogo obstawiasz?
Abdul?
Pakistańskie disco, a nie!
Abdul, yeah. Abdul dobrze się bawił.
Oskar wygrywa, proszę państwa. Tak jak mówiłem, Oskar wygrał w pięknym, ładnym stylu. I lecimy dalej z galą wariaty.
Mam, kurwa, jestem serduszkiem za wrogiem.
Jak to nie będzie jednogłośna,
To będzie nieporozumienie. Łapie.
Dzięki!
Jak tam, panowie?
Nie sądziłem, że tak się to skończy, ale trudno, Oktagon zweryfikował życie, a ten się bawi klachą. Na następną galę weź mi zmienię kolegę.
Takie! Szeja, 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 szeja! Lexi, Lexi wygra. Jest niby 12 tysięcy ludzi. Gdzie, kurwa? Gdzie? Nie ma tylu. Ja zaraz policzę osobiście. Kurwa. Wkurzyłem się.
Jedziesz, Tomek!
Szeja na punkty. Dobra, idziemy. Co, idziemy zajarać, jak zawsze.
Jak tam, Abdul? Jak nastawienie przed dwoma ostatnimi walkami, które odbędą się w ringu, a nie w oktagonie?
Patrz to! No, teraz zamiana.
18 plus trzeba będzie nałożyć.
O! 18 plus? Nic nie czuję. Siano, siano. Ja do domu nie wrócę, dawajcie blika.
Mamy jedzenie, widzowie.
Idziemy.
Co-main event.
Idziemy, idziemy, wjeżdżamy jak do siebie. Nie powiedziałem ci. Przeciwnicy wcale nie są tacy straszni. Ja przyszedłem, żeby wygrać.
Runda pierwsza.
I zobacz, co się dzieje. Szokujący, szokujący pojedynek. To jest w ogóle masakra. Nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć w ogóle. Co to było? Co to było?
Podoba się w Polsce?
Co?
Jak po pierwszej rundzie?
Koniec!
Norbert, jak to oceniasz?
Koniec! Koniec przedstawienia. Urwa. Sercem za Adamkiem, ale no niestety, niestety Soldić wygrał. No i co, no kurwa? Gala jako gala, to później pogadamy o tym. Chodź. Bierzcie! To już jest koniec! Nie ma już nic!
Skakuj tam. Ekstra fight.
Chodźcie, chodźcie, pilnujmy się. Gdzie jest Kryształ?
O, Kryształ, wróciłeś! Kryształ, gdzie byłeś całą galę?
Udostępniamy, komentujemy i zostawiamy dzwoneczek, niech to idzie wiralem.
A mogę?
Co możesz?
<laughs>
No.
Cześć kochani! I tu właśnie z Międzychodu są pozdrowienia dla was. Payme! Yeah!
Słuchajcie, odcinek specjalny, szukamy samochodu.
Odcinek specjalny, szukamy samochodu i miłości do kryształa. Ta jest dobra. No dobra, nagrywaj, co tutaj się dzieje, kurwa. Mecz Polska-Ukraina, Polska 2-1 wygrała w siatkówkę, kurwa. I kończymy, kurwa, to i chuj, tyle. No, zajebista siatkówka, nie lubię mordobicia. A gdzie my idziemy?
Kierunek after party.
My na pewno na kebaba dzisiaj.
O.
To nie ma co tam.
Będziemy z kamerą może za darmo.
Nimi się nagra.
Więc tak, mordeczki. Ja wam bardzo dziękuję z tej strony Doktor Uśmiech MMA, za kamerą Gumiś i jeszcze serdeczne podziękowania. Go nie było w ogóle.
Nie było, całą galę gdzieś zniknął.
Podziękowania dla Anety oraz dla Kryształa.
CBD, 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 CBD.
Pozdrawiam serdecznie.
A czytał dla was Piotr Fronczewski.
Kurwa, możemy nagranie włączyć.
Twoja aparycja, dominacja genetyczna.
Trwa.